Hej! Jak widać po wstępie, zbliżają się dużymi krokami święta. A więc co będziemy robić? Ozdoby! Ale zanim zaczniemy robić ozdoby, oczywiście czeka nas ten czas oczekiwania. Czyli adwent. A jak adwent, to kalendarz adwentowy. A jak kalendarz adwentowy, to dlaczego nie zrobić takiego kalendarza samemu? Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Jak chodzicie po sklepach i szukacie kalendarza adwentowego, to jest on głównie przeznaczony dla jednej osoby. No a jak mamy dzieci, dwójkę, trójkę, albo jak mamy fajnego męża i chcemy, żeby jednak w tym kalendarzu znalazło się coś więcej niż jedna sztuka czekolady, to co? Nasz kalendarz adwentowy będzie składał się z takich oto pudełeczek. Potrzebujemy ich dwadzieścia cztery sztuki. I żebyście dobrze mnie zrozumieli, tak oto będzie wyglądał nasz szablon. Takich szablonów będziemy potrzebowali hmm, dwa rodzaje, większy i mniejszy, ponieważ pudełeczko oczywiście wchodzi w pudełeczko. Mniejszy ma sześć na sześć centymetrów, większy ma sześć przecinek dwa centymetra plus półtorej centymetrowy margines przy każdym szablonie. Początkowo może to wydawać się troszeczkę skomplikowane, ale uwierzcie mi, jest to bajecznie proste. Mało tego, zaangażujcie innych członków rodziny, no bo na tym polegają przygotowania do świąt, żeby robić to razem. I zawsze jest raźniej i wesoło. Zapraszam do mojego tutoriala na obejrzenie, jak zrobić własny domowy kalendarz adwentowy. Jeszcze raz tak dla doprecyzowania. Wycięty szablon teraz musimy zgiąć wzdłuż wyznaczonych linii. Aby uzyskać ładną linię zgięcia, pomogą nam nożyczki, linijka i gruba tektura. Aby nie zrobić dziur w papierze, nożyczki lekko przechylamy w stronę linijki i przeciągamy. Zabieg ten nazywa się bigowaniem, czyli jest to proces ułatwiający zaginanie materiału. Pamiętajmy, że mamy do czynienia z brystolem, który ma sto osiemdziesiąt pięć gram. To jest bardzo gruby papier. Jak widzicie, powstały nam pewnego rodzaju rowki. Teraz będzie nam łatwo zgiąć ten twardy papier. Następnie po jednej stronie szablonu wycinamy półcentymetrowe trójkąciki. Nasz dzyndzolek również przycinamy.
Drugi boksik od dzyndzolka jest przednią częścią naszego pudełka i w tym miejscu będzie znajdowała się kokardka do otwierania. Wyznaczamy sobie środek i ostrym nożykiem wycinamy otwór. Końcówki wstążeczki podpaliłam, żeby się nie pruła. I przeciągamy przez naszą dziurkę. Taśma, którą użyłam, jest taśmą specjalnego przeznaczenia. Nie jest to zwykła, dwustronna taśma klejąca przeznaczona do papieru, bo byłaby ona w tym przypadku za słaba. Jest to taśma do klejenia wykładzin, którą możecie kupić w każdym budowlanym hipermarkecie albo dostać w internecie. Żeby pudełko nam się lepiej składało, obcinamy z jednej strony końce. Mocno dociskamy. Ponownie bierzemy nożyczki i po drugiej stronie tniemy wzdłuż wyznaczonej linii. Naginamy papier, aby lepiej nam się złożył. Na nasz dzyndzolek od marginesu naklejamy kawałek taśmy dwustronnej i staramy się precyzyjnie włożyć do utworzonej kieszonki. Pamiętajmy, z której strony jest przód, bo ta część będzie szła na spód jako ostatnia. Boczne ścianki nacinamy w trójkąt. Naklejamy taśmę i doklejamy do podstawy. W tym przypadku nie ma to jakiegoś większego znaczenia, który brzeg będzie pierwszy. Jeżeli coś wyjdzie Wam krzywo, to pamiętajcie, że jest to papier i zawsze możecie coś przyciąć. I tak się właśnie prezentuje nasze pudełko numer jeden. No, żeby całość się ładnie skomponowało, potrzebujemy jeszcze pudełka numer dwa, które jest o dwa milimetry większe, czyli sześć przecinek dwa na sześć przecinek dwa centymetra.
Przypominam, że mamy dwadzieścia cztery dni od pierwszego do dwudziestego czwartego grudnia. I tym samym musimy takich pudełek zrobić dwadzieścia cztery. A tak naprawdę to czterdzieści osiem. Mili Państwo, przedstawiam Wam mój kalendarz adwentowy. To wsio na dzisiaj. Mam nadzieję, że mój tutorial Wam się spodobał. I oczywiście życzę Wam mile spędzonego czasu, yy, dużo uśmiechu, dużo radości, wszystkiego dobrego na święta. To tak na zaś. I co jeszcze? A, zasubskrybujcie mój kanał. No oczywiście. Pa!